Witamy w kolejnym kwadransie akademickim. Dzisiaj gościmy dwóch studentów, Jerzy Trocha i Marcin Nowak, Niezależne Zrzeszenie Studentów na Uniwersytecie Zielonogórskim. Witam Was, dzień dobry.
Cześć.
Cześć, witam.
Różne tematy będziemy dzisiaj poruszać, ale jednym z takich głównych będzie temat zespołów bachanaliowych. Wczoraj w zapowiedzi tak trochę przewrotnie napisałem, że dowiemy się, być może dowiemy się, kto zagra na bachanalia. I teraz chłopaki, wy robicie taki konkurs, który się nazywa Bitwa Kapel. Przeglądałem regulamin tego konkursu. Bardzo fajny w ogóle, bardzo ciekawy, szczególnie dla tych, którzy zaczynają dopiero swoją karierę. Skąd w ogóle, zacznijmy od tego, przyszedł wam pomysł, żeby zrobić taki konkurs dla zespołów, które mogłyby zagrać na bachanalia?
Znaczy, pomysł Bitwy Kapel e, zrodził się na jednym z zebrań e, N Z S-u.
Jerzy. Mhm.
E, ktoś po prostu rzucił pomysł, później doszła nazwa, zrobiliśmy e, regulamin, wszystko szczegółowo obgadaliśmy, no i oto jest. E, e, Bitwa Kapel jest to konkursem skierowana do e, młodych, utalentowanych muzyków e, grających w kapelach.
Mhm.
Chcę w ten sposób pomóc im e, w realizacji marzeń.
Mhm. A mówiłeś o tym, że właśnie dyskutowaliście i tak dalej, to łatwe dyskusje były czy trudne? Bo u nas nieraz jak coś organizujemy, to zawsze nad każdą rzeczą się zastanawiamy pięć razy. Jak to u was wygląda?
Wiesz co, nie, u nas wszystko poszło szybko. Każdemu się ten pomysł spodobał i, i jakoś nie było, nie było żadnych, żadnych, żadnych wątpliwości.
Mhm.
Tym bardziej, że N Z S w poprzednich latach nie realizował żadnych projektów bachanaliowych.
Mhm, dobra, takie główne założenia konkursu. Na czym, na czym ten konkurs polega? Jak, jak się dostać na te bachanalia? Co musimy zrobić?
E, aby dostać się na bachanalia, e, należy wysłać swoje zgłoszenie do jedenastego kwietnia e, na adres konkurs kropka n z s kropka u z małpa gmail kropka com. E, Zgłoszenie do konkursu powinno zawierać nazwę zespołu, gatunek muzyczny, zapis nagrania wybranego utworu, link do konta, do konta na portalu społecznościowym typu tak, na przykład Facebook czy MySpace oraz numer telefonu.
Czy trzeba mieć jakieś konto? Mhm.
To może być każdy zespół, prawda? Fajnie jakby to były zespoły studenckie, żeby większość była chociaż studentów. I tak, piętnastego kwietnia ogłosimy listę sześciu zespołów, które zaprosimy do drugiego etapu konkursu, który odbędzie się w Harlemie, przy ulicy Sienkiewicza.
Mhm. Dobra, to jeszcze zanim o tym drugim etapie, bo moi drodzy, ja, ja jeszcze uspokoję te wszystkie zespoły, które nas słuchają.
Mhm.
Adres konkursowy to zapiszemy też na portalu, będzie go można sprawdzić. <laughs> Jest dosyć długi. Najpierw może zacznijmy od tego, że tak naprawdę tego konkursu jeszcze nie ma.
Dokładnie, dokładnie tak jak mówisz, konkurs dopiero zaczyna się od dziewiętnastego marca. Taką datę właśnie sobie ustaliliśmy i będzie trwał do dwudziestego piątego maja.
Mhm. I, i, i co te zespoły muszą pokazać? Co, jakąś, jakąś swoją muzykę, jaką grają? Jak to w ogóle wygląda?
Znaczy w konkursie mogą wziąć zespoły, które grają każdą, każdy rodzaj muzyki. To może być pop, reggae, nie wiem, blues czy pop.
Mhm.
Po prostu muszą pokazać, że są nowatorscy, tak, innowacyjni i chcą coś pokazać przed szerszą publicznością.
Dobra. Tutaj jest taki, patrzę tutaj na to, na to, co powinno zawierać zgłoszenie. Nazwę zespołu, oczywiście gatunek muzyczny, historię, zdjęcie. I tu jest taki zapis nagrania wybranego utworu, czyli to, to jakiś link musi być do twórczości, czy to, czy, czy to dobrze by było, żeby była jakaś płyta, jak, jak to działa?
To, to znaczy właśnie określiliśmy w naszym regulaminie, że link do, do konta na portalu społecznościowym to była właśnie taka fajna rzecz, gdybyśmy mogli właśnie sprawdzić, jak te zespoły funkcjonują, czy jakiś do, dorobek już swój mają, czy jakieś nagrania, coś w tym stylu.
Mhm. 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 I potem, potem, jak rozumiem, jest jakaś grupa ludzi, jakaś kapituła, która mówi mhm. na przykład, te kapele nadają się do drugiego etapu.
Tak, właśnie. W pierwszym etapie e, członkowie naszego zrzeszenia e, wybiorą e, sześć najlepszych zespołów, które przejdą do kolejnego etapu. I kolejne etapy, tak jak Jerzy właśnie wspominał, odbędą się e, w Harlemie, to jest dwudziestego czwartego kwietnia, no i ostatni etap to będzie dwudziestego trzeciego maja na Deptaku, gdzie właśnie trzy najlepsze zespoły wybrane przez publiczność zgromadzoną w Harlemie będą miały szansę zaprezentować się.
Mhm. Mhm. Dobra, teraz tak, bardzo fajna rzecz, ten drugi i trzeci etap myślę, że będzie bardzo widowiskowy dla studentów i nie tylko, ale także dla ludzi. Powiedzcie mi, ta, ta akcja na Deptaku to, to jakiś taki pomysł, żeby wyjść w stronę ludzi z Zielonej Góry, jakoś ich spróbować przyciągnąć na koncerty? Dlaczego te zespoły na Deptaku będą grać też?
To znaczy dostajemy, Parlament Studencki dostaje od Urzędu Miasta, dostaje od Urzędu Miasta dofinansowanie oczywiście i scenę, będzie ustawiona scena na Deptaku przy ulicy Kupieckiej.
Dofinansowanie. Mhm.
No tam będzie rozpoczęcie bachanaliów, prawda? I oprócz tego byśmy właśnie chcieli zrobić ten, tenże, dokończyć ten finał konkursu naszego.
Mhm.
Tak.
Dobra, i teraz tak, ten trzeci etap to będzie dwudziestego trzeciego maja y, tego roku, y, Deptak przy ulicy Kupieckiej. I teraz tak, nagrody, bo to jest też bardzo ciekawa rzecz. Y, jakie są nagrody, które tutaj zamierzacie no, no, zaoferować tym zespołom, które się zgłoszą?
Więc tak, no oprócz wspomnianego wcześniej supportu przed gwiazdą wieczoru na jednym z koncercie bachanaliowym, zwycięski zespół otrzyma od nas pamiątkową statuetkę, dyplom, no a także wielką studencką niespodziankę.
Mhm. Mhm.
No niestety nie powiedziałem, że nie możemy zdradzić, co to będzie.
Ale wiecie, co to będzie?
Oczywiście wiemy.
Bo czasem jest tak, że niespodzianki są dlatego, że organizatorzy nie wiedzą, ale wy wiecie.
<laughs> Wiemy, oczywiście, że wiemy, ale dowiem, wszyscy dowiedzą się o tym dopiero na Deptaku.
Mhm. Powiedzcie mi, a czy trudno było załatwić, żeby taki zespół zagrał przed Gwiazdą Wieczoru na, na Bachanalia, czy nie? Czy, czy, czy bezproblemowo?
Parlament studencki, przewodniczący parlamentu byli jak najbardziej za, nie było żadnych problemów, także wszystkim spodobał ten pomysł.
Dobra. I słuchajcie, chłopaki, w każdym regulaminie są postanowienia końcowe, dużo fajnych rzeczy tam zawsze można wyczytać. Mi się najbardziej podobał punkt O, to jest fajne. Organizator nie jest odpowiedzialny za wadliwość e, lub usterki nagrody otrzymanej w konkursie. To jest, chodzi, chodzi o e, koncert, czy chodzi o statuetkę? Bardziej.
Raczej chodziło nam o statuetkę, jak wiadomo, siła wyższa, coś się może uszkodzić, tak.
To prawda. Dobra, moi drodzy, konkurs jest bardzo fajny. Tak na koniec jeszcze logistycznie uporządkujmy to. Kiedy zaczynamy i te najważniejsze terminy. Zaczynamy dziewiętnastego marca, tak?
Tak, do jedenastego kwietnia czekamy na zgłoszenia.
Mhm.
Do piętnastego kwietnia ogłosimy listę zespołów, które wezmą udział w Harlemie. E, oczywiście do zespołu będziemy jeszcze dzwonili, wysyłali maile wcześniej.
Mhm.
E, później dwudziestego, później dwudziestego trzeciego maja e, trzy zwycięskie zespoły z Harlemu e, wezmą udział w, w konkursie na Deptaku.
I dwudziestego piątego.
Zagrają support, tak. Jeszcze chciałbym dodać, że regulamin konkursu będzie dostępny na stronie bachanalia kropka p l i na naszym fanpage'u N Z S U, na N Z S U Z na Facebooku.
Dobra. Dobrze, bardzo ważna też informacja jest taka, my te wszystkie adresy mailowe, wszystkie strony tego konkursu i regulamin również podlinkujemy u nas na naszym portalu w w w kropka u z k kropka p l i tam będzie można dowiedzieć się wszystkiego na temat właśnie tej rywalizacji w ramach Bitwy Kapel. Pierwszy raz coś takiego na Uniwersytecie Zielonogórskim się odbywa, bardzo fajny pomysł, ale teraz przejdziemy sobie do innych tematów związanych z Niezależnym Zrzeszeniem Studentów, bo no jakby nie było, nie tylko Bitwą Kapel żyjecie. Dużo rzeczy się u was będzie teraz działo w najbliższych miesiącach. Wydaje mi się, że taka dosyć istotna rzecz, o której warto wspomnieć, oczywiście będziemy mówić o wszystkim, to Wampiriada. N Z S słynie z tego, że organizuje Wampiriadę. Czy, czy, czy wy jakąś taką planujecie? Bo już dawno nie było żadnej na uniwersytecie.
E, tak, jak co roku w maju e, N Z S Uniwersytetu Zielonogórskiego e, będzie prowadzić Wampiriadę, czyli honorowe oddawanie krwi w środowisku akademickim.
Mhm.
E, tegoroczna Wampiriada odbędzie się w siódmego maja w Auli Uniwersyteckiej przy ulicy Podgórnej oraz ósmego maja w Auli C budynku A szesnaście przy ulicy Wojska Polskiego. W nadchodzącej edycji Wampiriady, oprócz Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Zielonej Górze, będziemy również współpracować z Fundacją D K M S, Wspólnie Przeciw Białaczce.
Mhm. Mhm.
W ten sposób chcielibyśmy w jakiś tam, w jakiś sposób <laughs> społeczeństw-, zwrócić świadomość społeczeństwa na temat istotności zbiórek krwi i szpiku kostnego.
Mhm. Mhm. Y, tutaj słuchajcie, ten termin przedbachanaliowy to taki, za, za, to taki zamierzony wybieg, bo po bachanaliach mogłoby być trochę trudniej z oddawaniem krwi.
E, <laughs> nie, wiesz co, to nam narzucił Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa.
Aha.
Na to wpływu niestety nie mamy.
Dobra, słuchajcie, czyli tak, tutaj się spotykamy w auli głównej Uniwersytetu i w auli C w kampusie B, w głównym budynku. siódmego ósmego maja to jest Wampiriada, ale nie tylko właśnie Wampiriadę organizujecie, cały czas można zgłaszać się do Studenckiego Nobla, Krótko też, no nie musi być krótko, ale taki ogólny zarys. Co to jest za, za konkurs, Marcin?
Tak, projekt Studencki Nobel trwa od pierwszego marca do trzydziestego pierwszego marca tego roku. Jest to projekt organizowany przez Centralę N Z S U w Polsce. Polega on na wyłonieniu spośród wszystkich studentów uczelni publicznych i niepublicznych najlepszej właśnie grupy studentów, które, które osoby, osoby te właśnie otrzymają jakieś tam nagrody w głównym etapie konkursu. Do tego konkursu mogą zgłaszać się studenci mający wybitne osiągnięcia właśnie w nauce i w działalności na rzecz uniwersytetu.
Mhm.
Wszelkie informacje o tym konkursie dostępne są na naszym fanpage'u na Facebooku oraz na stronie studencki nobel kropka p l.
Mhm.
Tam też właśnie jest formularz zgłoszenia do konkursu, który należy wypełnić i wysłać do trzydziestego pierwszego marca.
Słuchajcie, a czy nasi Jerzacy się tym interesują konkursem? Macie jakieś takie informacje, że albo się ktoś przymierza do zgłoszenia, albo już może ktoś wysłał, bo zgłoszenie się wysyła do centrali.
Tak, tak, oczywiście.
A czy wy macie jakieś informacje na temat tego, czy ktoś od nas się zgłasza, czy, czy, czy po prostu promujecie to tutaj?
Na razie zaczęliśmy właśnie promocję na naszym uniwersytecie. Już niedługo pojawią się plakaty, ulotki, a z tego, co się orientujemy, zainteresowanie jest dosyć spore tym konkursem.
Mhm.
Oczywiście nie wszyscy wiedzą, na czym to polega, dlatego właśnie zachęcam do przeczytania regulaminu, który znajduje się na tej stronie internetowej i zachęcam również do udziału w, w tym konkursie, gdyż moim zdaniem jest to duża szansa dla studentów.
Dobra, my też zachęcamy do udziału i słuchajcie jeszcze parę takich rzeczy, bo trochę nam czasu zostało, to sobie możemy porozmawiać w ogóle o N Z S-ie, o waszej działalności. Tutaj przed programem rozmawialiśmy sobie o tym, że niedługo będzie można do was dołączyć, do Niezależnego Zrzeszenia Studentów. Jak, jak to można będzie zrobić?
Zgadza się. Na N Z S-ie rozpocznie będzie rekrutacja w Akademiku w Rzepisze przy ulicy Podgórnej w czwartek piętnastego marca na godzinę szesnastą.
Mhm.
Także wszystkich serdecznie zapraszamy. Odbędzie się rekrutacja w sali konferencyjnej numer dwanaście.
Czyli koło Ksero tutaj.
Tak, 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 koło Ksero i zapraszam.
Na jakich ludziach wam zależy? To jest...
Kreatywny, którzy mają jakieś pomysły ciekawe, chcą realizować projekty i wpływać na otaczającą rzeczywistość.
Mhm. To starsi, młodsi studenci powinni być bardziej doświadczeni, mniej doświadczeni.
Wiesz co, najlepiej jak to byliby studenci pierwszego roku, z racji tego, że większość naszych aktualnych członków jest już na trzecim roku i będą, będą kończyć studia.
Mhm.
E, aczkolwiek z miłą chęcią e, przyjmiemy też e, studentów trzeciego roku czy drugiego roku.
Dobra, teraz tak, bo oprócz tego też, że, że, że robicie taką, taką specjalną rekrutację, to właściwie można się do was chyba zgłosić też tak poza tym terminem, gdyby komuś nie pasowało, tak?
E, zgadza się, czekam na zgłoszenia na moim adresie e-mail i z chęcią wszystko wyjaśnię na bieżąco.
Dobra, a ten adres?
E, przedstawić, tak? Jerzy kropka trocha małpa gmail kropka com.
Dobra, chłopaki, jeszcze ważna sprawa, o której nie powiedzieliśmy, to ogólnie N Z S, bo to jest organizacja, która w Polsce działa już od ponad trzydziestu lat na Uniwersytecie Zielonogórskim. No, no, ta reaktywacja i wasza działalność to, to jest około trzech, trochę, trochę więcej lat. Na czym w ogóle wasza działalność polega i, i, i co wy w ogóle robicie w tej swojej organizacji?
Podstawowym założeniem naszej organizacji jest właśnie skupić grupę, jak największą grupę studentów właśnie w celu wspólnego działania, wspólnej realizacji jakichś zaplanowanych przez nas celów. Chcielibyśmy właśnie wpłynąć jakoś na tą naszą studencką rzeczywistość, żeby było o naszym uniwersytecie głośno, żeby wszyscy wiedzieli, co to jest Uniwersytet Zielonogórski, jak funkcjonuje, co to jest N Z S, do czego, do czego właśnie został stworzony.
Mhm.
Właśnie przez te akcje, które prowadzimy, to jest najbardziej znana Wampiriada, która czwarta edycja teraz odbędzie się w maju. Teraz nowy, nowy nasz, nowy nasz projekt Bitwa Kapel, oczywiście Studencki Nobel. Przez te wszystkie akcje właśnie chcemy zachęcić studentów, żeby się przyłączyli do nas i działali razem z nami.
Dobra, moi drodzy, okej, w takim razie my również namawiamy do tego, żebyście przyłączyli się do N Z S-u. Najbliższa taka okazja w czwartek, dobrze mówię? W czwartek.
Tak, zgadza się, czwartek.
Czwartek o godzinie szesnastej w sali numer dwanaście w Akademiku Rzepicha. A ja bardzo dziękuję wam za wizytę w Akademickim Radiu Index. Naszymi gośćmi byli dzisiaj Jerzy Trocha oraz Marcin Nowak z Niezależnego Zrzeszenia Studentów działającego na Uniwersytecie Zielonogórskim. Bardzo wam dziękuję.
Dziękujemy również.
Dzięki bardzo.
Kwadrans Akademicki. Kwadrans Akademicki. W każdy wtorek o dziewiątej. Tylko w Akademickim Radiu Index.
Just a little bit older than me, and just a little bit stronger than me. I used to love you, but now I see you only stirred in my son. Talk about how I'll be dead without you. You bring the fear when I start to.